Posłuchajcie, drogie dzieci, oto bajka nowa leci. Nauczycie się z niej błyskiem, jak krętactwo zgodzić z zyskiem. Spójrzcie, oto lisek rudy, pełen sprytu i obłudy. Przyszedł lisek na polanę, mówi:
Szefem tu zostanę, dajcie władzę w moje łapki, to obniżę wam podatki.
I zwierzaki z tej polany go premierem mianowały.
Dziękuję bardzo.
Lisek zamiast tam pracować, wolał słodko leniuchować. Nic nie robił, żadnych reform, wolał oddawać się bzdetom. A podatki poszły w górę, lisek taką ma naturę, że jak powie coś, to skłamie, każde słowo dane złamie. Zapytacie, czy pokutę dostał lisek za kłamstw kupę? Został ukarany srodze? Za swe grzechy ku przestrodze? Przecież uczy bajek mnóstwo, że jest kara za oszustwo, że wyłącznie ciężką pracą dobrzy ludzie się bogacą. <laughs> Nie tym razem. Straszna szkoda. Dla chytruska jest nagroda. Za przewałki, kiepskie rządy awans dostał bardzo szczodry, bo pomogli mu koledzy. Jeszcze w sprawiedliwość wierzysz? Lepiej bajkę wyłącz teraz i do pracy zapierdzielaj. Wiesz, że nowa pensja liska wynosi milion czterysta? A ty musisz na to zarobić. Weź lepiej trochę nadgodzin.